Oh, it's Christmas time. I feel sad, I can't help it. Got you on my mind. I don't know how to cope this.
Witam Was wszystkich w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Witam Was już z Niemiec. Dzisiaj spadł śnieg, więc będzie pięknie. Pójdziemy sobie na jarmark bożonarodzeniowy, odwiedzimy Primark, T K Maxx i ten vlogmas podzielę albo na dwa vlogmasy z tego wyjazdu, albo będzie jeden dłuższy, więc zachęcam Was do zostania razem ze mną. Mam nadzieję, że spędzimy razem fajny ten czas. Wczoraj już za wiele nie nagrywałam, ponieważ było bardzo dużo wypadków na drodze yy, i było zamieszanie, opóźnienia, więc po prostu uznałam, że dzisiaj jak wstanę, jak się uszykujemy, zacznę nagrywać vlogmasa.
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh.
Jesteśmy już koło Primarka, zaparkowaliśmy auto na parkingu w galerii i wybieram się na moją pierwszą wizytę do Primarka. W wstępie od razu mamy takie różne sweterki, to jest sześćdziesiąt złotych, to jest w euro i od razu w polskich pieniążkach. Takie fajne, ocieplane pamposzki. Są ciekawe, nawet do pracy jak jeżdżę. Ile one kosztują?
Nie wiem. O Jezus.
O, czterdzieści trzy złote.
czterdzieści trzy złote.
Są to takie fajne bluzy tutaj, te takie pluszowe, dwadzieścia dwa euro za jeden. Fajne, nawet taki do pracy sobie wziąć, ciekawy. Mamy taką fajną e, spódnicę swetrową, tylko nie wiem, czy do niej są jakieś ciekawe sweterki, ale nie widzę. O, tak, fajne, fajne.
Fajna ta, nie? Ta.
Taką sweter, sukienkę za dwadzieścia euro, fajnie przepasać sobie paseczkiem. I chyba ją wezmę na razie do koszyka. I tu mamy jeszcze takie zwykłe. Bardzo fajne szaliczki za dziewięć euro i bardziej by mi pasował do mojego płaszczyka aktualnie, którego mam, bo aktualnie mam taki biały <laughs> ten, jak on się nazywa, szalik, więc bardziej by pasował ten beżowy. Jaki słodki ciastuś sobie stoi ładnie, żeby tak gdzieś postawić i on kosztuje osiem euro. Nie wiem, czy na parapet nie wziąć sobie. To są fajne takie kosteczki dla psów za siedem euro. Nie wiem, czy nie wziąć Denverkowi i dla Rika, bo teraz są u nas, ale bardzo fajne w klimacie świątecznym. No zobaczcie, miska spowalniająca jedzenie w Grinche. Ile ona? Nie widzę tutaj ceny nigdzie.
A to jest cały dział, ale jest jeszcze jakiś specjalny, czy tylko tu?
cztery euro. I zobaczcie, jakie tutaj są fajne piłeczki.
Tylko tu? To nie ma ubrań.
I tutaj są takie stroje w pieska na przykład, jak on się nazywał?
Dalmatyni.
Dalmatyńczyk. I tu są chyba koce jeszcze. I tu jest też jakaś też zabawka fajna. I tu jest kocek też Dalmatyńczyka. Teraz na kolejne piętro, ale powiem wam, że kolejka jest, no, <laughs> chyba na całą długość pierwszego piętra. Ale lecimy dalej, jeszcze coś popatrzeć. Zobaczcie, jakie słodkie torebki. Przepiękna jest, cudowna.
Takie fajne tu piżamki, taka koszula, fajna nocna. I tu mam jeszcze takie. Pokażę Wam, co mi się podobało. Przesuń się już. To mi się podoba. Ma bardzo fajny materiał. Taka piżamka z pumby. I do tego są takie leginsy, nie? Ale ja szukam coś bardziej w klimacie świątecznym, więc muszę się rozejrzeć. Czekaj, to jest fajna piżamka, to jest dół, a to jest góra. I to nawet w sumie jak nie piżamka, nawet fajne takie po domu, nie? Super, nawet nie wiem, czy zaraz sobie nie wezmę. A kolor to jest taki brudny, pudrowy róż. Kamera nie oddaje tego. I to jest piętnaście euro dół, a góra dziewięć euro. Jaka to jest przepiękna, świąteczna koszula w takim klimacie i tu jest taka rozpinana na boki. Przepiękna i ona kosztuje trzynaście euro. Może też bym sobie taką wzięła. A tutaj macie takie już piżama z spodniami. I to jest jeszcze w takiej czerwieni. Przepiękne. A zobaczcie, jakie przepiękne kapcie, jacie. I one kosztują... A nie widzę ile.
Oh, oh, la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately.
W Primarku była dosyć duża, ale bardzo szybciutko się rozładowała. Teraz lecimy do T K Maxxa, tu takim jakby powiedzieć ryneczkiem. I każdy sklep osobny ma wejście, to nie jest w galerii, tylko w takich pasażach. Zapłaciliśmy też niedużo, a co ostatecznie kupiłam, pokażę Wam wszystko w domu. Teraz lecimy w poszukiwania kurtki dla Miłoszka. Już jedną kurtkę Calvina Kleina w kolorze czerwonym. Kosztuje chyba sto euro. A weź pokaż się tutaj, Miłosz. Fajnie wygląda. Fajnie, no. Tak myślałam, że fajnie, tylko kazałam ci przymierzyć. Ciepła, widać, taka fajna. Tu jesteśmy moją teściową, szukamy jakichś kurteczek w T K Maxxie. Teraz sobie na jarmark świąteczny tutaj, koło tej, takich pasażów, ale powiem wam, że jest bardzo dużo ludzi i nie, nawet nie za bardzo mam jak nagrywać, więc...
But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you.
Kupiliśmy takie jakby ponczusie w cukrze pudrze, będziemy próbować pierwszy raz. Dobre? Dobra? Kupiliśmy takie ponczusie. Nie wiem, co to w sumie jest, bo jest bardzo twarde, więc nie mam pojęcia, są w cukrze, a przed takie w cukrze pudrze. Teraz spróbować. W środku nie ma, to jest taki pączek jakby w cukrze, ale twardy. Chcesz spróbować, Miłosz?
No ja mam, daj mi to.
No spróbuj.
I co?
Nie wiem, jakieś bez smaku.
Dobra, jak taki pączek bez niczego, ale taki dosyć twardy, nie?
Trochę bez smaku.
Idziemy jednak e, do domu na razie na zakupy, a wrócimy na jarmark, pojedziemy pod wieczór, po obiedzie na halę, e, do hale, bo teraz aktualnie niestety nie ma ciekawego, więc jest za dużo ludzi.
Nie, nie kawy.
Jesteśmy teraz w Kauflandzie i wzięłam takie trzy herbatki i teraz szukamy jakiejś kawy fajnej tutaj do picia.
Kurde, sześć euro to jest trzydzieści złotych.
No to co, no bierz, jak jest promocja, to weź fajną kawę, będziemy, my i tak dużo nie pijemy. Jaką wziąłeś?
Taką krema?
No, no kremową.
Kremową? Czy taką inną? Tą?
I chodź, idziemy na jakieś płatki, na jakieś inne jeszcze sery. Bierzemy jeszcze te Kinder Choco Fresh, są za euro dwadzieścia. I wzięliśmy jeszcze liony, chipsy, kawę i dwa Miller mi się. I szukamy jeszcze czegoś ciekawego. Jakieś takie sery, bo mamy te jedne ulubione, to wam pokażę. Polecam wam wszystkich, każdego rodzaju te sery, bo one są najlepsze. Jeżeli będziecie w Niemczech, to musicie kon-, e, ko-, te spróbować. Każda wersja jest super. Niektóre mają takie zwierzątka jakby nawet, e, tutaj wytłoczone, ale one są najlepsze. Wzięliśmy jeszcze takie nowe tutaj, y, z tego Almette, Philadelphia i jeszcze takie Kiri. Tak wyglądają nasze zakupy. Polecamy te sosy, bo są one przepyszne. Pierwszy raz będziemy próbować takie ziemniaczanego puree. Lubię też te zapiekanki, te rybki i najlepsze to są te kartofelki z takim twarożkiem. Ja akurat mam je jeden ze szpinakiem, drugie z twarożkiem. Kupiłam sobie taki fajny zaparzacz do herbaty, że tutaj można włożyć taką do herbatę z, jak to się nazywa, z fusami, tą taką fusiastą.
No.
I on kosztował siedemnaście euro, więc fajna sprawa, jest naprawdę dosyć spory. Miłosz kupił taką kurtkę Calvina Kleina, tą co widzieliście, i ona kosztowała sto euro, tylko mamy taki jeden problem, już wam mówię, musieliśmy, musimy teraz jechać do centrum, nie ściągnęli nam klipsa.
sto euro.
A dzisiaj jest sobota i zaraz zamkną galerię, więc szybko pokazuję wam, co kupiłam i lecimy dalej. W Primarku kupiłam taką fajną czapkę z pomponem za pięć euro. Jest naprawdę super, zaraz chyba ją ubiorę. Kupiłam takie fajne <laughs> majtki wyszczuplające pod jakąś sukienkę na Sylwestra, które kosztowały sześć euro. Za szesnaście euro kupiłam taką ładną piżamę. Tak ona będzie się prezentowała, wzięłam rozmiar X L i jest taka szara, szaro-zielona. Teraz to tak nie widać za bardzo, bo ma złe światło, ale jest bardzo fajna. I ostatnia rzecz to jest taki fajny sweterek tutaj ze stójką. Kosztował on dwadzieścia cztery euro i on jest taki naprawdę oversize'owy i wzięłam go w takim dużym rozmiarze, żeby przepasać go paskiem i tu ma boki takie rozszerzane i on jest taki, y, naprawdę duży i on tutaj będzie takim fajnym paseczkiem związany i będzie wyglądał ładnie i on jest w kolorze beżowym, mam do tego piękne botki. Oczywiście nie może zabraknąć otwierania kalendarzy adwentowych, więc teraz wzięłam sobie tym razem dwa okienka, bo jednak vlogmasów wyjdzie mi troszkę więcej niż dwa razy w tygodniu, w tym ostatnim tygodniu. I tak, mamy Bioderm Kulkę pod pachy, antyperspirant. Więc w sumie zawsze się przyda kulka, więc to jest akurat ok okienko. Lecimy dalej. Powiem Wam, że pachnie bardzo, bardzo ładnie. Więc z tego jestem naprawdę zadowolona.
Dziękuję wszystkim za tego vlogmasa. E, mam nadzieję, że spędziliśmy <laughs> fajnie razem czas i do zobaczenia.